Siema. Ty co ty masz w ręce?
Siema. No, mlecz. A co?
<laughs> I co ty z nim będziesz robił?
No, zjem go.
Co ty gadasz? Jakiś ty głupi jesteś. Dobra, idę od ciebie, gościu.
Ale czemu głupi? Halo? Ej.
Dobra, idę od ciebie. A może też bym sobie zjadł tego mlecza? Ha, a jak? Zjem sobie. A co? Nic chyba przecież nie zaszkodzi, gościu. O kurde! Co? Łe! Co ci się stało?
Co? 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 <gasps> Co?
Co? Co?
Co? Co jest?
Siemano mordy, dzisiaj ze mną Pepe.
Siemano.
No i powiedz, ile widzowie mieliby wbić łapek w górę, żeby były kolejne skiny widzów?
No tym razem 230.
Dobra, 230 łapek i będą wasze skiny, także strzelcie teraz już łapeczkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi materiałami oraz live'ami. A już bez zbędnego przedłużania, zapraszam was na arenkę. Tak więc mordki, nasza arenka wystartowała, no i tak, no i dzisiaj robimy życie SKKF-a w Minecrafcie, ponieważ takie serie są w sobie dosyć popularne na YouTubie i no mam nadzieję, że ten odcinek się spoczko przyjmie, ponieważ ostatnie odcinki po prostu YouTube nawalił strasznie z, kurczę, powiadomieniami, powiadomienia leżą totalnie, z YouTube'a strony oczywiście, bo kurczę ja ze swojej strony robię wszystko jak najlepiej, no ale no niestety, tak wam powiem, że no
YouTube to w ogóle jakiś shit.
YouTube opóźnia ostatnio właśnie te powiadomienia, no strasznie, strasznie nawalił.
Ostatnio.
W ogóle mordeczki, śmieszna sytuacja wam powiem, bo dalej mi nie przychodzi przelew z Tip and Donation, czyli ze stronki, na której mam donajciki i jest trochę lipa, no ale mają, no już w sumie praktycznie za niedługo będę miesiąc czekał, aż mi przyjdą, a to się czeka 5 dni max, no ale no niestety, wiadomo, problemy mają z bankiem, problemy techniczne, także w czwartek już wszystko powinno być ok. Wy oglądacie ten odcineczek w środę, ej kurczę, możesz mi pomóc?
W środę.
Pomóc? Bo Jacob idzie, gościu.
No już biegnę pod niego.
Ja nie wiem, co on tutaj chłop chce.
Jak na luzie.
Dobra, czekaj. On już ma TNT, gościu, w ręce. Dobra, czekaj.
O kurde. A bo on pełno w ogóle łóżko zabudował, to na luzie tego łapałem.
O, ty, dobra, musisz lecieć, bo uważaj. Zginął?
Dobra, zabiłem go jak coś.
Zginął, dobra.
Tak.
To dawaj, ja lecę od razu z tobą i możemy szybko go dojeżdżać, bo wiesz, tutaj nie ma, kurczę, przebacz w takich arenkach.
Tutaj wiesz.
Wiesz jak jest, no co ci mam powiedzieć.
Biegniesz tam? Poczekaj, poczekam na ciebie. Żeby dwójkę do niego pójść.
Czekaj. O, czekaj, kurde, bo ja nie mam budulca i teraz jest totalna lipa. Dobra, jestem.
Zabiłem go, dobra, dobra, dobra.
Dobra, niszcz. No i dobra, GG.
No i nice.
Dasz mu radę, czy nie?
Nie wiem, chyba nie.
Dobra, dawaj we dwójkę, gościu. Ping-ponga gramy. A co? A co? O, co? Ale laga miałem.
O, ciebie też zabił.
Ale laga miałem, gościu. Ale...
Ale w sensie kompa czy neta?
Nie, laga po prostu takiego, że tak w miejscu. Już myślałem, że mi Minecrafta skraszuje, gościu. Ale jednak nie, jednak nie.
O, ojej.
No i super, dobra, pyk, pyk. Dobra, dobra.
Chcesz może 6 złota?
Nie, ja mam już sobie na tą pierwszą jakby, że tak powiem, zbrojeczkę.
Dobra, to kupuję tu.
Więc tak, mogę pójść na środek, ale mam trochę mało budulca, mam tylko 32 wełny, więc wiesz, gościu.
Jak ci się chce, to możesz piecyki ulepszyć za diamenty.
A ty byś się dobudował na środek?
No mogę.
No bo ja już lecę w sumie na środek, to możesz ulepszyć. <laughs> No taka śmieszna, śmieszna sytuacja, kurczę.
Dobra, to ja ulepszę.
No ogólnie już dawno wstępów też nie było z Pepe, także mam nadzieję, że ten wstęp wam się podobał. Możecie w sumie napisać teraz w komentarzu, czy wam się podobał, czy był taki 2 na 10. Mam nadzieję, że się podobał. Wiesz jak jest. Staraliśmy się.
Moim zdaniem był jeden z lepszych.
O nie.
Co się stało?
O fuck. Czekaj, postaram się to jakoś...
Szo.
No musimy na double... Dobra, tutaj jeżeli będziemy chcieli pójść na środek, to na double jumpie.
Ja się zaraz zbuduję, to na luzie.
Werka biega po środku, chcę ją zabić, żeby szybko mieć od niej emeraldy, tylko że skubana mi chyba ucieknie. No chyba tak by...
No ma lagi to.
O, cicho, Jantek.
Chyba dogonisz.
Dobra, to już nie dam rady raczej. Chociaż...
Aj, aj, aj.
O, Jantek mnie powstrzymał, no. Jantek skowerował ją, że tak to określę. Lipa trochę. Ajajajajajaj.
Ja mam TNT, to lecę na
Ale zaraz, zaraz będą kolejne, więc możesz lecieć, no. Szybciutko to trzeba zrobić, szybka akcja musi być, wiesz jak jest.
Lecę, lecę.
Emeraldy za ile? Za 4 sekundki.
Wiem jak jest, wiem jak jest.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Pogromca już jest tutaj na środeczku. Kurde, ja mam trochę mało, mało HP stosunkowo do jego HP, bo on ma pewnie full.
Kurde.
Także lipa. Dobra, uciekam. Tylko nie wiem, gdzie jest nasza baza, gościu. Aha, chłop już mnie bije.
Czekaj, czekaj.
Dawaj go, dawaj go, dobra, git.
Ja go biorę.
Masz emeralda może jednego?
Tak, mam.
Dobra, to czekaj, ja już tutaj idę po tego ostatniego i wracamy do siebie na bazę. Ta odcinka będzie, kurczę... Ten <laughs> odcinek będzie kapkę dłuższy, mi się, znaczy ta ręka będzie kapkę dłuższa, tak mi się wydaje. Dobra, wracam już do nas.
O, są tu lepsi gracze chyba.
No, są tu lepsi gracze niż zazwyczaj.
Czekaj, czekaj, stój. Rzucę ciebie emeralda. Stój, stój, stój.
Dobra, ja jeszcze tylko wziąłem od nas ten diamenty z generatorów. Gdzie ty? O kurde, ty jaki masz rzut, chłopie. Ty chyba o rękę ćwiczyłeś ostatnio.
Kurwa.
Tak, żeś rzucił, kurde, tego diamencika.
No tak.
Dobra, nikogo koło nas nie ma.
Było ćwiczone. W ogóle szarzy robił jakiś ładny napisik.
O.
Z serduszkiem. O.
No to fajnie. To wiadomo, pozdrawiamy szarych, wiesz jak jest. Dobra, kurde, już koniec zabawy. Teraz jeszcze tylko muszę 4 emeraldy zdobyć i będzie spoko. Także tak. Ogólnie też mordeczki możecie proponować w komentarzach, jakiego youtubera, jakiego życie youtubera chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. Może jakiś też fajny wstępik by był, także piszcie niki youtuberów. Coś z Pepe ogarniemy, co? Pepe?
No tak.
No ta, także ogarniemy coś z Pepe i wiesz jak jest, gościu, zostaw łapę, napisz komentarzyk i tak to jest.
Dobra, niebiescy już nie ma łóżka.
O, no to super, ja wracam na środek, żeby na szybko ogarnąć sobie te emeraldy. Dobra, drugą rękę chyba zagramy jakąś z randomami, nie?
O, jak mi zabił.
Żeby było szybciej, moim zdaniem.
No tak.
No, także tak, kurczę, no, wariaciki. Dobra, czekaj, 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 emeraldy już są, więc sztosik. Dobra, szybciutko, zbieram, zbieram.
Zbieraj, bo ten aqua jest tam u niebieski, więc...
Dobra, ja już na szybkości sobie tutaj ogarniam emeraldziki. O, wyjdzie właśnie Aqua idzie. Idzie Aqua, miejmy nadzieję, że go zabije. O, ta, raczej nie powinienem mieć z nim większych problemów. No ta, zabity chłop.
Ja kupiłem TNT, już będę do nich biec.
Mhm, ja mam w sumie jeszcze dwa TNT przy sobie, więc mogę lecieć na szybkości, kurczę.
Nie, to pozbieraj emeraldy po prostu i wróć do bazy.
No ja zbieram, zbieram, zbieram właśnie, tylko jeszcze jednego mi brakuje. Kurczę, te emeraldy są tak rozmieszczone, że... O, a bo tu już kolejne dropią. Dobra, nie, ja już kolejnych nie będę może zbierał, nie będę taki łapczywy gościu, bo mnie jeszcze zabiją, ale...
Nie, zbieraj, zbieraj. Ja pilnuję.
Tak? Ale to i tak mi już niepotrzebne, dobra, ja mam 6 i tyle mi starczy.
Tak.
Dobra, wracamy, wracamy do siebie.
Nie ma łóżka, dobra to.
Dobra, dobra.
Tylko my i szarzy, a szarzy chyba się poddadzą. Tak mi się wydaje.
<laughs> Tak ci się wydaje? Masz takie przeczucie, instynkt kobiecy?
No tak, no w końcu Gabrysia i Japap.
No ta. Jeszcze zostali blue, wiesz o tym? Jedna blue. A nie, już nie.
Już nie. Już zabiłem.
No tak, już nie. Faktycznie może było ciężko na początku arenki, ale teraz to już, kurczę, leci jak z górki, no co my mamy wam powiedzieć. Dobra, pyk, pyk, ty to daj mi kogoś, kurczę. Daj mi łóżko zniszczyć, bo jeszcze ani jednego łóżka nie zniszczyłem.
To leć do szarych.
No to idę. Którędy do nich?
Oni nie mają łóżka. Znaczy do budowania na most. Boże, co ja gadam.
A to skąd żeś do nich przeszedł? Czy po prostu...
Nie byłem u szarych. Ja po prostu ze środka widziałem, nie?
Aha, dobra. To mów mi... O, dobra, widzę. Aha.
Okej, zabiłem już też yellow.
Ale oni robią na odwrót.
To chyba musisz stanąć na ich wyspie.
Snap X Assassinek. Aha, już wiem. Dobra, chcę mojego snapa zareklamować. Ogólnie mordeczki, mój snapik dla widzów jest w opisie filmu, także mam nadzieję, że dodacie mnie na tego snapa X Assassinek, tak jak to, kurczę, mówiłem. I ogólnie polecałbym wam też fanpage'a lajknąć, ponieważ na fanpage'u są różne konkursy i możecie wygrać VIPy na fanpage'u Cube Game'a, także też polecam brać tam udział i wiecie, być aktywnym i się udzielać, jeżeli będzie jakiś pościg. A ja już idę do szarych. No tutaj bardzo dziękuję i serdecznie pozdrawiam ogólnie całą rękę, która tutaj ze mną grała. Gabson. Czy Gabson się podda? No podda się, no. Gabson to Gabson jednak, no. Wiesz jak jest. O, ale serduszek tutaj naspamili.
A pap też się podda.
No ta. Apson to Apson, Gabson to Gabson.
Gabson, Apson.
<laughs> Gabson, Apson, wiesz jak jest. No, a Apap to ogólnie mój ochroniarz, któremu nie płacę. Wiesz jak jest, gościu. Może będą odcinki z ochroniarzem. Nie no, Matwis, nie będziemy przedłużali takiej kurcza ręki, gościu. O nie, snajperem to ja nie zostanę.
No to trochę długo trwa.
No ta ręka była.
Dobra, mogę go zabić? Czy ty chcesz go zabić?
A, daj mi. <laughs> Z łapki, fapki. No, także mordeczki, przechodzimy już na następną i ostatnią rękę. Tak więc mordki, nasza druga i zarazem ostatnia ręka wystartowała, jest teraz mniej osób. No i teraz gramy właśnie z bardziej randomowymi osobami, także ta ręka powinna być takim dobrym uzupełnieniem do tej poprzedniej. Wiesz co, Pepe? Zagrajmy na spokojnie, bez lecenia tak szybciutko.
Dobra.
Może zróbmy challenge, żeby któryś z nas był po prostu cały diaksowy i możemy już na nich iść.
W ogóle, patrz, złoto nawet fituje do tego skina.
No tak, właśnie złoto też pasuje, no, wiesz jak jest.
Dobra, już widać skutki dawno nierobionego speedbridge'a.
Ojoj.
Chociaż gościu wychodzi coś.
To może raszuj w środek czy coś.
Coś tam wychodzi ten speedbridge. No możemy. Ty tam generatorki ulepszysz. Chyba już biali nawet lecą na środek, powiem ci szczerze, biali to takie, kurczę, tryhardziki są. Takie tryhardziki, no.
Ojoj.
Ciekawe, ile tam ta ręka trwała. Jejku, żeby ten odcinek nie był za krótki, trzeba tutaj, wiesz, dobrze zagrać.
Około może 15 minut, coś takiego.
Tamta ręka 15 minut?
Może mniej.
Na pewno nie, na pewno nie.
Nie no, może mniej trochę.
Z 7-8 minut max, to jest ej, leci biały do nas. Dobra, to tylko po prostu zabij.
Dobra, ja jestem w bazie.
Zabij gościa, wiesz jak jest.
Wrzucam ci tu te surowce w bazie. To weź coś sobie kup za to.
Spoko. Tylko zabij tego białego, nie? Żeby lipy nie było. Ja już tam do niego idę, gościu mu na plecy. Bo to tak być nie może. O kurde, ty, czekaj, ja sobie tu ładnie przeskoczę. Porobiony movemencikiem został.
<laughs> Minęliście się ogólnie, ale ja go dalej gonię.
O, no tak. No, widzę, już tutaj chciałeś tego strapa zrobić.
No, ale nie wyszło.
<laughs> No, nie wyszło. No, trudno się mówi, no ale spokojnie, spokojnie.
Zabity.
Dobra.
O, mogę zjeść łóżko?
Pyk, pyk, pyk.
<laughs> Akurat jest taka sytuacja.
Pyk. No nie, na spokojnie. Nie, niech będzie któryś z nas cały diaksowy.
No dobra.
To jest taki challenge, nie? Żeby nie tryhardować teraz.
Dobra, dobra.
Żeby zagrać trochę, wiesz, poważniej, poważniej. To trzeba do przeciwnika podejść z rozwagą. <laughs> Kurczę, no.
Wiem, o co chodzi.
Wiesz jak jest.
Wiem, jak jest, wiem, jak jest. O kurde, o nie, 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 nie.
Plecy masz. O kurde, jeszcze czerwony tu jest, dobra.
Dobra, przeżyłem, przeżyłem.
Ja już cię będę chronił. Gościu, gdzie ty tutaj podjazdu nie masz? Ty, gościu. Dobra. I teraz, o, <laughs> dobiłem sobie bardzo ładnie. No i będę kolejne 4 emeraldziki teraz przejmował, gościu. Tylko dawaj szybciutko, szybciutko, szybciutko. Dobra, kurczę.
Kupiłem nam spawner już.
Teraz tak ładnie nam wszystko siada na tej ręce. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Chociaż, czy będziemy cali diaksowi, czy po prostu będziemy mieli diaksowe spodnie i klatę?
Nie mają podjazdu już. A jak chcesz.
Dobra, jak diaksowi to diaksowi, no. Trudno.
Dobra, dobra.
Jeszcze poczekamy na ten jeden spawn emeraldów. A jak? Kurczę, dobra. Bieremy, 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 kurde, emeraldy. Ja już będę tutaj, o, bardzo ładnie, diamentowy. Bardzo dobra robota. I tak, idziemy sobie na środek. Czekaj, czekaj. Widzę, że oni chyba jeszcze nie idą na środek. Oni już się boją. Oni już się boją, gościu. Podjechać.
No, nie dziwię się, nie?
No ja też się nie dziwię. 20 sekund jeszcze do kolejnych emeraldów, także spoczko. Może się wtedy rozdzielimy, co? Jak ja już będę cały diamentowy, to ja pójdę na czerwonych, a ty pójdziesz na białych. Co ty na to?
Dobra, dobra, spoko.
Dobra, dobra, dobra.
Obła.
Dobra, bo tutaj ziomeczek chce przyjść. Czy ja jego chcę jakoś tak strapować, ale on już nie. To on już się rozmyślił, jak zobaczył, że zacząłem...
Ogarnia. O, masz tu emeraldy. Zbieraj.
No widzę, widzę, widzę. On już, kurczę, wiesz, jak to się nazywa? On już odpuścił, jak zobaczył, że ja się buduję w górę.
Zrezygnował, no.
Chłop już zrezygnował swoje plany. Dobra, wracam do nas. Biorę diamenty, może nam prota ulepszę. No tak, protection trzeba będzie ulepszyć. Kurczę, no.
Oni nawet do nas chyba do bazy nie weszli, nie? Jeszcze nikt z nich.
Nie, ani razu.
No właśnie, tak ładnie coverujemy, no.
Ale jeden z czerwonych w ogóle sam siebie podkopał.
<clears throat> Aha, no to sprytnie, sprytnie. Dobra, teraz tak, pyk fireballik, pyk, pyk, budulec. No i w sumie możemy już iść, kurczę, na przeciwników, ich niszczyć, gościu. To na kogo idziesz?
Ja się tu z nimi bawię cały czas, nie?
Ja idę na czerwonych jak coś.
Ja jestem u czerwonych.
Aha, no dobra, to ja idę na białych, to ja idę już na białych.
A, dobra. A, no dobra, dobra.
Dobra, to ty już tam możesz ich niszczyć, ja idę na białych, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Dobra, biały chce iść na środek, ale będzie miał lipę chłop teraz, jak mnie zobaczy. Teraz to już w ogóle chłop chyba zrezygnuje z pomysłu. Dobra, gościu, lecisz. O, ty nie lecisz, ty. Dobra, trudno, już mu odpuszczę, wiesz jak jest. Nie wiem, on może do nas chcieć przyjść, ale wątpię, wątpię. Dobra, teraz cyk, pyk. Haha! Ole go kurde spułapkowałem, to było piękne. Dobra, pyk.
Block trap czy co?
Nie, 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 tak a zobaczysz na odcinku, bo to ciężko opisać taki wyczyn.
A, zobacz.
A tych sobie strzelimy fireballem.
Dobra, ja już rozwaliłem tutaj czerwonych.
No i chłop spadł prosto w przepaść. Dobra, a tamten jest na diamentach, to ja już do niego lecę. Lecim na Szczecin, na chłopa. Dobra, i gdzie on jest?
No, GG chyba.
On jest na środku, dobra. Lecę na chłopa, wiesz jak jest. Stygnie mi robota. Dobra, gdzie on jest? On jest na środeczku był. O, ty, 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 ty.
Ucieka do czerwonych.
Tak?
Tak.
Dobra, lecę na niego. Kurde, nie ma takiego uciekania, nie można tak, halo, halo. Dobra, ty, ale zostaw mi go. Zostaw, zostaw.
No nie, ja go stresuję, wiesz co chodzi, nie?
Ja, to tak, gra na psychikę, no tak, tak, tak.
No.
Racja, racja. A ja go może z TNT-ka postaram się wywalić. A nie, dobra, nie uda mi się to. Dobra, double jumpem i gość. Ja pierdziule, ja pierdziule. Lecim za chłopem.
Dobra, lecisz za nim. Lecisz, lecisz.
Dobra, na razie, gościu.
Ale pogoń. No i GG.
Także mordeczki, widzimy się już na pożegnaniu. Także mordeczki, my wam bardzo serdecznie dziękujemy za oglądnięcie tego materiału. Jeżeli wam się spodobał, strzelcie łapeczkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. To byłoby na tyle, trzymajcie się, no i cześć!
Cześć, cześć.